Dobry wieczór Państwu, Danuta Holecka. Zapraszam na główne wydanie wiadomości. Ogromnie mi miło przywitać Państwa w nowy rok, który fenomenalnie rozpoczął się dla polskich skoczków. Dawid Kubacki wygrał, Piotr Żyła był trzeci, a Kamil Stoch czwarty w drugim konkursie czterech skoczni w Garmisch-Partenkirchen. Panowie, dziękujemy za dostarczenie nam wspaniałych wrażeń. Zwycięstwo skoczka z Nowego Targu jest tym bardziej imponujące, że w drugiej serii pobił rekord skoczni.
Od dziś rekord Grosy Olympiaszance to sto czterdzieści cztery metry.
Wysoko nad skokiem Dawid! Dawid, jakżeż cudownie, jak wspaniale!
To była noworoczna petarda i prezent dla córeczki, która urodziła się dwudziestego dziewiątego grudnia.
To dodaje energii, takiej werwy życiowej, bo to jest jednak jakiś nowy etap w życiu. Radosny bardzo. Więc cieszę się, że tą radość pokazywałem tutaj na skoczni.
Kubacki wyraźnie pokazał, że ma w planach drugą z rzędu wygraną w całym turnieju czterech skoczni.
Dawid Kubacki, wysoka trajektoria i Dawid pięknie!
Zwycięstwo Dawida było jego piątym w karierze i dziewięćdziesiątym polskim w historii Pucharu Świata, a dziś konkurs w Garmisch-Partenkirchen zdominowali biało-czerwoni.
Znakomity skok w serii finałowej Piotrka. Brawo, Piotrek!
Trzecie miejsce zajął Piotr Żyła, który zaledwie o cztery dziesiąte punktu wyprzedził czwartego Kamila Stocha.
Dziś skoki były naprawdę bardzo dobre i no nie spodziewałem się, że na podium, tak, tak na tą dziesiątkę sobie tam spokojnie liczyłem, bo, bo czułem się dzisiaj naprawdę fajnie.
Tak czuł się też dziesiąty Andrzej Stękała.
I pięknie, pięknie!
Po dzisiejszym konkursie aż czterech Polaków jest w pierwszej dziesiątce klasyfikacji turnieju czterech skoczni. Trzeci Kamil Stoch i czwarty Dawid Kubacki są w świetnej pozycji do ataku na czołową dwójkę.
Dawid, czapki z głów.
Szansa już w niedzielę w Innsbrucku.
Wielkie, wielkie brawa. Biały orzeł.